Jak ja wygrywam to, jak ja teraz wygrywam. Pierwsza gierka i od razu win. Tu pojeb... kogoś z tymi FPS-ami? Słone strzechy! Ej, dobra, coś tu jest nie tak. Lecę jednak na skośne domki. A nie, to jest sklepowa sadyba. Moment, tu zony zawsze latał na ten domek. Bo. Pierdolę, jaki lesz. Czego nie mogę podłogi postawić? Czego ja nie mogę podłogi postawić? Na co ja mam podłogę, k***a? Ej, ktoś mi tu motał to. Ja miałem tak, tak. Pod B miałem podłogę. Dobra, k***a, jak ja jestem chyba prosem. Nie, dobra. Ja jestem mistrzem. Oficjalnie jestem mistrzem Fortnite. Oj, disco kule. Gdzie jakieś wariaty są? Gdzie ty k***a jesteś? Widzowie jadą mnie. Patrzcie to. Patrzcie to. Nie ma budowania, to jest OG Fortnite. Ty k***o, z Hamburga. <laughs> Ty k***o! Aha, sam sobie ja też jestem mądry. Nieźle Seti posysasz, od kiedy wygrałeś kurwa 3 miliony złotych z Kamim. Odechciało się kurwa bycia prosem, co? Jak wpadłeś na takiego szefa.
Mocny jestem, co? Rzeziorek 97x Fortnite. Dobra, chyba szukamy lamusów. Aha, to typek. Ty, snajper koza, to zony. Patrzę. Hehe, frajer. No jany zony, k***a! No patrz, jaki spocony, jak on edytuje. A gdzie jest k***a, Adrian? Zaproś. Bungee Adrian One Get. Ja p***dolę, jak się może tak nazwać Fortnite, nie? On gra chyba driftem.
Zbieram dla chłopa.
Gini dołączą do twojej ekipy Fortnite. Patrz, jaki mam nick, widziałeś?
Widziałem, już to wyśmiałem. Może być takim debilem.
Jaki masz nick?
Bungee Adrian One
Stary, bo miałem YFL.
Bungee?
Get.
Jak byłem YFL, nie?
Ja dole.
Musiałem zmienić.
Dlaczego zmieniłeś z YFL na Bungee? Sprzedawczy Nie.
Organizacji Fortnite.
My jesteśmy YFL, debilu.
Tak?
Ja też jestem YFL.
Ja jestem YFL Dzinold.
A. Jestem Bungee. To też jest Bungee.
A nie wiem.
No, w końcu mnie dobrało.
Mi nie działa.
Gdzie jest Bandura? Otwiera bagażnik.
Dobra, słone szachy?
Lepki las.
Lepki lasek? No dobra, niech będzie.
Lepki k***cek.
Hemka, ale jajca. Port kieszonkowy.
Leży.
Idę do siebie.
Slurpa mam. Nie slurpa, tylko beczkę. Ej, ty mnie dojeżdża.
Czekaj, piję beczkę.
Idę ci pomóc.
Potrzebuję pomocy.
Idę, idę.
Piję beczkę.
Dwóch ty tu masz.
A.
Idę do was.
Zero ma. Nice.
Idę, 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 idę. Jeszcze jeden podjeżdża.
Ej, to jest jakaś bomba śmierdząca. Wyjebał mi, k***wa.
Kolejny podjeżdżają.
Pomóż, Adi.
Dziwka. Tu u mnie, nam, u mnie, u mnie, u mnie. No skurwysyn jebany.
To jest dwóch.
To jest dwóch, Adi, uważaj.
Nie, jeden leży.
Nie no, dwóch jest, kurwa. Kolejna
Aha.
Dwóch, dwóch, dwóch.
ekipa tu była.
A.
Dajcie w gotowości, to od razu nas połączy.
No nic.
Ej, chłop ma w lobby FNCS pickaxe.
Może to jakiś pros.
Mr. Dzinold, fajny kuń, chłopie. Się nie boisz?
Dzięki. Nie, właśnie. Oswajam się z nim.
Dawaj na jedną chatę, Gini, tutaj.
Weź te minisy, Kuba.
Biorę, biorę, no.
Nie do was. Biorę jednego.
Dobra, chodźcie napierdalać ekipki. Chodźcie na burgera. Masz kogoś?
Ta.
Palą się. Przede mną.
No sam.
Tańczę.
Spadł pode mnie. Dobra, bany automatyczne shotguny dla tańczy na kurwie. Najebał mi.
34. O, ma jeden.
Nie! Co on tak szybko przestał tańczyć, polipany? Ale kurwa masakrujesz. Co on ci jakimś flashem?
Kurwa, snajper koza. Snajper koza. Snajper koza.
Snajper, nie?
Wyjeb mu, on cię nie trafi, dawaj.
Gazuj tą kurwę.
Bungee Adrian, co za debil.
No niestety.
Zony cię za ze snajpy. I trysnął ci mleczkiem. Kurwa mać.
Się w gotowości.
<laughs> Pompuje mi matkę żony, niestety.
Pompuję ci matulę. O.
Kiedy jest ten Fortnite turniej? Fortnite.
12.
O.
Ale bida na chacie.
Ale jest kurwa lipa, nie?
Pompę jak ktoś nie ma.
Jest jeden na domku tu. Drugi tam drugi nie strzela.
Masz tam, Adi, jakąś broń?
Właśnie lipa jest.
Tu jest jeden chłop, no. No nie mogę go tym trafić.
Ewa go podjeżdża.
70 mniej, 70 mniej. Ale mi wyjebał, ty.
Tu jeden.
Tu jest typ na was.
Biegnie do mnie jeden.
Kolapsuję, kurwa.
A jest, no.
Kolaps dziwka. Padł. Wierty leży.
Wchodzi na budowlę, tu wchodzi, tu, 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 tu.
Idę.
Ja mam raka.
Krak, krak.
Kurwa, idę do Dzinolda, bo sobie...
A ja jestem za mocny chyba. Tak go rozjebałem, że nie miał nic do powiedzenia.
Biegnie tam, biegnie tam, zobacz. Ja mam 9 ammo, kurwa.
Ja nie mam z czym strzelać, kurwa.
Ja pierdolę, ja nie mam amunicji.
Ale ich rozjebałem, ty. Mocna jaja.
Nie ma aut, czy o chuj chodzi?
Gdzie jest ten, co go tu
Są auta, Adrian?
Nie wiem.
Tak.
Tak?
No i mocny ten skar. Biało.
O kurwa.
biało?
Tak, kolejny.
Plecy. Plecy, plecy, tutaj na mnie.
Kolejny skład. 111, 55, 56,
Leży.
0.
Nie mam ammo, jadę do nich tak o.
Leży kolejny. Ja.
Dajcie mi ammo do długiej, please.
Tam była duża.
0 ma. Tu. Kolejny skład.
Spadł, spadł, no.
Chodź, mam plecy. Tu jest.
Na domku tam.
Drugiego dachu wali.
Biało.
Leży, leży.
Jeszcze jest tu ktoś?
Ta, pod nami byli.
No na dole byli ci.
Jest, jest, jest.
Pod nami są. Jeden?
Gdzie ty go widzisz?
Nie, leży.
Całkiem dół, czy na buildzie?
Pod nami, jeszcze jeden pod nami musi być gdzieś. Gdzieś się chowa.
Jest.
Jest na mnie. Proszę.
No.
Ale jeszcze będą.
Ej, 120 mniej, 120 mniej. Na biało, na biało, na biało, na
Zero ma.
Pi.
biało, na biało. Weźcie mnie podnieście.
Nie, potrzebuję apteczkę.
Nie ma leczenia w tej grze
Ej, nie.
Ja mam apteczkę, wyrzucam połowę.
zajebanej. Jest tu budowanie.
Nie, nie, jeszcze na razie nie czuję, bo czasem...
Tu jest apteczka, Ginny.
Idę.
Niebieska pompka, jak chcecie.
A ja potrzebuję do snajperki ammo.
Lecą, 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 no. Tutaj lecą.
Żebym mnie wyjebał.
Wylądowali tamten build. Chodźcie na nasz build i bijmy się z nimi.
No nie mam ammo do MK.
Śpi jeden.
Tak? Co grapplerem?
Od boku, od boku, od boku.
62 mniej.
44.
Śpi.
Nice. Już nie dojeżdżać jeszcze.
Jadą po ciebie.
131 mniej.
Śpi.
Nice.
Ej, jadą, jadą, jadą.
Do mnie, na mnie.
Zdążę tego czeka wypić?
Obity 160 mniej. Na mnie są.
Pomóż Adrianowi.
Wszyscy na mnie.
Ja nie mam jak. Leczę się. Idę.
Adi, spróbuj na dół zejść.
No nie dam rady. Oni do boksu się wpierdolili we trójkę. To są podskoki jakieś.
Trzeba, ja strzeguję i lejemy ich. Chodź, Ginny.
Będzie ci ciężko mieli, kurwa. Oni mocni są.
Nie, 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 rozjebiemy ich. Ja wyjebię jednego zaś, bo jednego obaliłem, to kurwa snajpą. Poczekaj, Ginny, poczekaj, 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 poczekaj.
Tam trójka już została.
Schodzi do ciebie. Nie, spierdala.
Możesz spróbować kartę podnieść w sumie.
Na dach. A ja chcę, ja chcę. Tam też typy.
Będą cię bić, dobra, na trzeciego się wkleję.
Weź tego rifta i uciekniecie riftem, podnieście kartę w ogóle, będzie od razu lepiej. Weź sobie ze snajperkę T.
Gdzie ta karta jest? Gdzie jest ta karta twoja?
Jaka snajperka? Chłopy.
Ej, Adrian, nie widzę twojej karty.
No nad tobą, nad tobą, nad tobą.
To jeszcze są chłopy, trzeba riftować, Ginny.
Leży jeden.
Nice. Od razu go dobijaj. Dziwkę, nice. I od razu po kartę. Nie wiem, czy się nie dojadą teraz.
To musiałem zriftować, bo na mnie się skupili, ja riftowałem.
Na nim są.
Dobra, ja tam lecę, lejmy ich, idę na ciebie.
Ta karta jeszcze jest wyżej?
Niżej, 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 pod tobą.
A ja jej nie widzę, kurwa, jestem p***dolony.
On uciekł?
Pod tobą. Teraz centralnie pod tobą. Tutaj. Tutaj jest, tu jest, tu już.
O kurwa, no ja nie wiem, wypierdalam shotguna i chuj.
Święcisz.
O, chciałem już myślałem, że może nie zdąży. Oj chuj, on teraz respi.
Całego Fortnite'a zrestartowałeś? Nie będziesz miał kolejki?
Ta, kolejka, kurwa ma 17 minut, no to se grajcie.
Ile?
17 minut mam kolejki po wyjściu.
Dobra, to rankę zagramy.
Gdzie lecimy?
Dawaj, salki, salki, salki. Salki to jest najbardziej OP miejscówka. Kurwa, chyba całe lobby tu leci, wiesz? Ja lutuję dół cały. Co na dole?
Leży.
Nie? Nie wiem skąd. Przed domkiem jest chyba. Chodzi tu, uważaj.
Leży.
Nice. No masz heavy pompę.
O, kurwa, dropnąłem.
Nie mam leczenia, potrzebuję leczenia.
Właśnie czego nie leczy, kurwa, po killu?
Nie wiem. Te rankedy są zbugowane.
Dawaj tu.
Za tym domkiem są, ja idę na górę. Na mnie, mało ma, zero. Praktycznie. Minus 74 dostał, mam 20 HP. Nice. Ja leżę tutaj. Jak masz masę, to możesz mi rzucić, ja rozszerzę tego boksa. Tobie?
Ta, tu jest, pod schodami.
Leży.
Nice. Papa. Co? Ja myślałem, że ty mi machasz, że wychodzisz, kurwa. Jak się czujesz z tym, że jesteś kierowany przez mistrza Fortnite?
Ile masz fragów?
3.
No nie no, jesteś tak szczerze, jesteś dobry, nie?
No wiem.
Nie bez powodu wygrałeś tyle siopy na Fortnite.
O, coś tam się przytuliło.
Mogłeś sobie mieszkanie kupić.
Dawaj, kurwa, wariat.
A dawaj zobaczymy, czy możesz na rakietę wskoczyć.
<laughs> Tak? Chcesz to testować?
No.
Dobra, ale to pod kątem jakiś musimy zrobić. Czekaj. Kurwa, tak żeby drzew nie było. O, tu może. Tu? Robimy?
Co, podskoczysz?
No tylko, no ja podskoczę, a ty musisz wytimingować.
3, 3, 4.
Ale musisz timing dać. Jak będę opadał, jak będę opadał.
Dobra. Aha. O debilu, bo źle reaguję. Nie działa.
Na pewno działa, na 100% działa. Daj, ja spróbuję ciebie wyjebać. No, podskocz. Muszę. Okej, dobra, podskocz. Dobra, jestem debilem jednak.
Ty nie masz za dobrego timingu? Jak na kurwę?
Masz może apteczkę?
Właśnie nie. Idź se kunia, te jabłka dla kunia pojedz.
Biegnie, łeb jakiś.
Dostał.
Daj tego w domku, jedziemy.
Tego w domku on to był ten chyba. Nie wiem, czy ten ziomek nie jest solo tu.
Zero ma. O kurwa, zero w chuj, nie? Na hita jest.
Ej! Śmieć! Jak on nie dostał tym?
Podaj do niego. Zero ma w chuj.
22.
Leży.
Jak on kurwa nie dostał tej rakiety? Kretyn jebany. Uważaj.
Luz.
Wysadzam go. On spada.
Zero ma.
Krak, krak, krak.
Pierdolę do niego. Nie daj mu się uleczyć.
Kurwa. Ja bo ja jeszcze zajebałem gównem.
Zero. Ej, nie mogę go zabić. Zero ma. Co jest? Co jest?
Ej, dobra.
Co jest, kurwa?
Wiesz co? Ja nie chcę gadać! Mi się nie chce gadać!
Co się stało?
Ja zacząłem famasem kurwa w ścianę strzelać.
Salty to jest najlepsza miejscówka.
Leci tu śmieć jebany jakiś.
Kurwa, famas jebany.
Leży jeden. Możesz go dobić, jak coś. Wiem.
Jest na styk, na piętrze jest.
Tutaj? O.
50 mniej jebaniec. Raketnicę ma. O kurwa. Jestem jebnięty.
Nie tylko ty. A nie trafili mnie ani razu. Gdzie ten typek co tu był? Daj do tego domu spróbujemy dojść.
W szaku jest. W szaku jest. I chuj, dostałem przez okno. Ty mi nie wyjebałeś rakiety?
No, wyjebałem mu. Loa ma. No i chuj, dwóch to było.
Do pracy idź, a nie grasz 24/7 i siedzisz tylko w domu. Bądź poważnym chłopem, a nie jak dziecko.
Pojebane, co? Dzieciaku jebany.
A wiesz, że za to granie sobie kupiłem chatę? Pozdro dla ciebie, wariat.
Ciekawe, ile ma lat ten ziomek, co to napisał.
Pewnie 25 siedzi na zasiłku i robi dzieci. I głosuje na PiS, żeby mieć 800+.
Pewnie ta.
Ale trochę mnie uraził, aż mi łezka poleciała.
No nie dziwię się, gdybym dostał taki komentarz, też bym był urażony.
Nie no, żartuję, wariacik, kocham cię i całą twoją ekipę, wariaciku. Weźcie go zbanujcie, błagam was, bo...
Idę.
Leży. Gdzie on jest, kurwa?
Na mnie jest dwóch, kurwa.
100 mniej!
Ja pierdolę!
Ja dałem 100 mniej, kurwa.
Nie wiem, co oni tak farta mają, te jebane. Dawaj na Izaka lecimy. Ja mam landing na Izaka idealny.
200 na godzinę, aleje jerozolimskie. Na tylnych siedzeniach ci wazwali twoją dziwkę.
Ja pierdolę!
Spokojnie, Adi, wariaciku.
Nienawidzę Izaka, kurwa. Dziwka. Ty mnie wystawiłeś? O. <laughs>
Nie można dołączyć do ekipy, kod błędu 0.
Ty, ale ja nigdzie nie mogę dołączyć ogólnie, nie?
Ta, wyjebało chyba.